Witam wszystkim, przed chwilą nagrałem film, ale mi się nie udał. Coś mi się zaciął telefon, więc jeszcze raz nagrywam. I w związku z tym tak sobie za zamilkłem na chwilę, bo widziałem, że agresywne rybki są wobec jednej samiczki, co mnie bardzo martwi, bo są <laughs> agresywne wobec mojej ulubionej żółtej samiczki. Najbardziej żółtej. No nie fajnie, nie fajnie, no ale nie o tym jest film. Film jest o rzęsie wodnej. A właściwie o tym, co im pan Rybka napisał. Pan Rybka mi napisał, że z rzęsy wodnej można zrobić na przykład pokarm suchy. I dzisiaj postanowiłem, że stąd, tutaj jest z dwadzieścia procent rzęsy usunąłem z całego akwarium, tutaj jest znacznie mniej. Tutaj to w ogóle fajnie, bo widać, że są jakieś dziury, a to już na siebie aż nachodziła tutaj ta rzęsa. No i co piątek robię podmianki. Podczas podmianki, tak jak mówię, postanowiłem, że trochę tej rzęsy usunę. Właściwie ją wysuszę na pokarm. Suszyć będę na normalnej kartce. Tutaj jest trochę brudna, ale to raczej, no wątpię, żeby to miało wsiąknąć w roślinę, tak? Wziąłem po prostu pierwszą lepszą kartkę, bo podczas czyszczenia akwarium no nie miałem, nie miałem do dyspozycji czystych kartek, tylko miałem taką, co jest z drugiej strony wydrukowana. I tak się stało, tak? Po prostu tuż, tuż tak zadziałał. Mam nadzieję, że to nic nie, tak jak mówię, że to raczej nie powinno wsiąknąć w te roślinki. To tam z dziewięć godzin temu taką rzęsę tutaj rozłożyłem. No już tak trochę sucha jest, ale nie do końca. Przed chwilą na filmie wrzuca-, wrzucałem i jeszcze jest troszeczkę za mokra. Niektóre się unoszą, do tych unoszących rybki nie, nie będą. Tych unoszących rybki nie będą jeść. A te suche, o takie, jak tutaj pływa kawałek, to tak, o widzicie, tak dziobią. Niektóre jedzą. No i będzie teraz taki, takie kilka filmów pod rząd, gdzie będę wam pokazywał aktualizację w sprawie tej rzęsy, bo to może być fajny pokarm naturalny. I no tutaj patrzcie, jak mi pięknie jak listek kryptokoryny rozrasta się. Ja nawet tutaj pod cało nie dałem y, tej gliny, tej kulki glinianej, bo po prostu podłoże mam takie, a ta kulka jest jak mój kciuk. Po prostu nie miałem nawet gdzie tego tam wepchnąć. Trochę za mało dałem tego podłoża, tak sobie zdałem sprawę pół roku temu. Jak już te rośliny wsadzałem, a już było za późno, już miałem ryby w akwarium. I no. I tak jak mówię, będę was charakteryzował w sprawie tej rzęsy, czy ona powinna być, jak, według mnie, ona powinna być jak takie płatki, jak macie z Tropicala ichtiowity, to wiecie jak to jest. No, raczej każdy akwarysta to miał. Po prostu są płatki większe, mniejsze, robicie tak, są jak pyłek, tak? Rybki to jedzą.
I no, filmu nie było w środę, po prostu nie miałem zbytnio o czym nagrać. Na siłę nie ma co nagrywać, nie? Trzeba coś ciekawego nagrać, a bynajmniej coś w miarę ciekawego. I jeszcze wam w tym filmie pokażę, jak ja karmię moje rybki. No bo rzęsą teraz nie będę karmił, tak jak mówię, nie, nie, nie do końca te ryby jeszcze jedzą to. A jak dam pokarm zwykły, to zobaczcie, co się będzie działo. Już, o, już zbrojnik czeka na, na swoją tabletkę tutaj. Rybkom aktualnie już większość pokarmu dałem. Jak widzicie, pływają jak dzikie, jedzą sobie. U góry jeszcze przed chwilą były płatki, tam gubiki jedzą resztki. Się resztki płatków, nie że resztki jedzenia. Dajcie znać w komentarzach w sumie, czy chcecie, żebym wam pokazał dokładnie, czym karmię rybki. A teraz wam jeszcze na żywo pokażę, co się dzieje przy przyklejeniu tabletek z Tropicala. Z, z jakiejś tam, nie pamiętam jak to się nazywa, zaraz wam przeczytam, ale te tabletki są super. Patrzcie, od razu, od razu. Rybki do tego idą jak głupie. Są nauczone od, od najmniejszych rybek. Tam, przepraszam, że takie kadry macie. O. Wszystko właśnie to dziobią. Są według mnie najlepszy pokarm, jaki chyba w życiu miałem. O, tam jedzą. Nie wiem, jak wam mam to pokazać, bo trochę światełko zasłania. Patrzcie, to było pół tabletki takiej. Pół takiej tabletki i tego już nie ma. Zjadły jak głupie. To mnie trochę martwi, bo zjadło to dosłownie pięć rybek, a ja rybek mam siedemdziesiąt. Więc trochę słabo. Jeszcze raz wam zaraz pokażę. Jeszcze dam im połówkę. Niech mają. Już tutaj też są tabletki ze spirulinki leżą. Ja karmię mega różnorodnie. W sensie codziennie daję im to samo, ale mają bardzo dużo miksa, mają takiego dużo granulków, dwa rodzaje płatków, tabletki ze spiruliny, takie twarde, takie tabletki, co mają trzydzieści sześć procent spiruliny, też mają takie fajne czarne. A te tabletki, co ja wam polecam, to one nazywają się, już wam mówię, Tropical Super Tabin A. I to jest miks dla każdej ryby. Dosłownie dla każdej, nawet paletki to by zjadły. A na, a w, na temat paletek to wam powiem, że wrzuciłem do taty do akwarium tej rzęsy wodnej, w sensie te, tej świeżej. I się zawsze dziwiłem, że po kilku godzinach nie ma w ogóle rzęsy i się okazało, że paletki, pewnie to jest tylko tak u mnie, bo te paletki to są u mnie wyjątkowe. Yy, paletki jedzą u mnie Rzęsę. No, one są przyzwyczajone do takich granulków, co się unoszą i one z tej powierzchni właśnie jedzą i może dlatego, nie wiem, nie wiem, czy to dobrze, że jedzą rzęsę, bo paletka to tak bardziej mięsko lubi. Warzywka to tak nie za bardzo, ale pewnie nic jej nie będzie, czy to samo zdrowie. No patrzcie, tam, tam ma właśnie tą tabletkę mięciutką, co ma trzydzieści sześć procent spiruliny. Od kiedy w ogóle mam te tabletki, od kiedy ogólnie używam takich produktów, co sobie kupiłem do karmienia. I od kiedy jeszcze mam od pana rybki, co tam kiedyś wam nagrałem, że dostałem paczkę, tam miałem granulki z czosnkiem, granulki takie zwykłe, bo w takim dużym pudełku i granulki, co kolorków dodałem rybek, rybkom. Właśnie ten drugi rodzaj płatków tam na podstawie insektów, to moje rybki są zdrowe. Mniej więcej taki jest przedział jeden miesiąc między tym pokarmem, co ja kupiłem, a pokarmem od pana rybki. I wam powiem, że rybki mam zdrowe od tamtego momentu, nic nie choruje. Jedynie, jedyny moment, kiedy widzę, że rybka jest chora, to jak rybka jest poździerana, a kiedy jest rybka poździerana, jak ją gonią, czy jak wyczują, jak ryba wyczuje, że inna jest słaba, to ją goni i ryba ucieka. I u mnie jest taki pech, że jest jeden wielki korzeń, który ma ostre zakończenia, jest, ka- jest kamień, który też trochę tam je obdziera. No i niestety, jak, jak, jak widzę, że jest rybka poździerana, to już znaczy, że no, jest, jest troszeczkę słabo, nie? Jedną taką widziałem i to była rybka, która była wielkości, no tak wam, żeby nie skłamać, o, taka właśnie. To jedną taką widziałem ostatnio i ona miała jedną kropkę od ospy, tak, rybie? Boże, już zapomniałem, jak to się nazywa, tak dawno to miałem, ostatni raz w maju mi rybki chorowały. I od tamtego momentu rybki mi nie chorują. To od razu jak zobaczyłem, że ta jedna rybka miała, to wlałem C M F-a. Niedużo, tak delikatnie, chyba nad pół dawki, która miała być i rybka już była zdrowa. A w sensie inaczej, nie wiem, czy była zdrowa, ale wiem, że mi się to nie rozprzestrzeniło na inne rybki. I nie widzę tej rybki, żeby była chora, a nie żeby była poździerana. Po prostu tej rybki nie widzę. Albo tak jak mówię, już jest zdrowiutka. Więc no, w dalszych filmach dam wam znać na temat rzęsy. Czy się z niej udało zrobić takie płatki jak z Tropicala, tylko że wiecie, będę tak, to będzie fajny pyłek. I no, dziękuję wam za oglądanie. Możecie dać znać, czy chcecie film, gdzie wam pokażę cały mój asortyment na temat karmienia, bo to jest mega bogato.
O, no nie będę wam nagrywał filmu, jak czyszczę go gąbkę, bo pani Kamila taki film zrobiła, a my mamy ten sam filtr. Ten sam. Ja mam mniejszy na pewno, ja mam pięćset, pani Kamila ma chyba tysiąc pięćset albo tysiąc, nie wiem. A może jest jeszcze większy, nie wiem. Bardzo fa- fajnie się oglądało przy muzyczce ten film, a ja przy czyszczeniu też lubię sobie słuchać muzyki. Ale niekoniecznie takiej, która na YouTubie fajnie by wybrzmiała. A po cichu nie będę robił. Też mi to tak trzydzieści minut zajmuje. Jak samą gąbkę robię, jak cały trzydzieści minut jak robię całą gąbkę, godzinę jak robię cały filtr. I ogólnie chciałem nagrać wam taki dzisiaj film, ale ja trochę innej muzyki słucham. Takiej, jakby to nazwać, trochę młodzieżowej. A różni ludzie są na YouTubie, to uznałem, że no mam, mam nagrany film z czyszczenia, jak tam pięknie sobie czyszczę gąbeczkę, ale stwierdziłem, że różni ludzie są i nie wstawiam tego. Tam też za, za dużo nie mówiłem, tam więcej było muzyki, tam pokazywałem, jak ja to robię. Mega syf był, o właśnie też tam nagrywałem o tej rzęsie, że właśnie będzie film nagrywany, no ale stwierdziłem, że tylko nagram tej rzęsie film, że wrzucę film o rzęsie, bo, bo tak. Tak stwierdziłem. Tak jak mówię, przyszły film będzie o tym, jak będę już karmił tą rzęsą suchą. Zobaczymy, jak to się tam zachowa. I tak jak mówię, możecie dać znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Ja tak sobie jeszcze patrzę do góry czasem, tak, bo czasem tak widzę, że rybki się tutaj blokują. Muszę je wtedy ratować, bo niestety no tutaj jest gęsta. Gęsta jest ta roślina, rogatek i nie zawsze rybki, te większe, mówię o tych większych, nie mogą, nie, nie chcą chyba wypłynąć albo nie mogą i muszę je wtedy ratować, bo jak rybka taka wam utknie tam, tak mam wrażenie, że coś się tam poddusza. Coś się tam poddusza. Więc no, nie wiem, na czym skończyłem. Możecie dać znać, tak, o, już wiem, na czym skończyłem, że możecie dać znać w komentarzach, jak wam się film podobał, co sądzicie o tej rzęsie wodnej, czy chcecie film z całego pokarmu. Ogólnie możecie napisać, z czego chcecie film, ja wam chętnie nagram. Jak mówię, chciałem nagrać taki film jak pani Kamila, ale yy, złą muzykę wybrałem sobie do słuchania na tamten moment. I no. Ogólnie pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich moich widzów, którzy stale oglądają. Wiem, że na pewno pan Mariusz stale ogląda, pani Kamila, pan Artur, czyli chyba Silver Wolf na tym, na YouTubie.
Przemysław Błoch. Chyba tak, chyba tak się to ta, tam ten pan nazywał. Pan Przemek. Wszystkich serdecznie pozdrawiam, dziękuję, że jesteście na tym kanale, że mam tam jakichś stałych komentujących. Daje mi to zawsze jakąś motywację do nagrywania, bo no gdyby nie to, to by były tylko filmy z łowienia ryb. A tak to jeszcze macie akwarystykę. Niektórzy lubią sobie pooglądać, odprężyć się. Więc no dziękuję wszystkim stałym widzom za to, że jesteście. Pozdrawiam wszystkich i dziękuję wam za oglądanie, za wszystkie łapki, komentarze, subskrypcje. Nie wiem, czy jak to wstałem, już mamy siedemset, ale jesteśmy bardzo blisko do siedemset. Nigdy nie myślałem, że taką liczbę osiągnę. Rok temu miałem ledwo dwieście. To jest tak, dla niektórych o pięćset na rok. No, dla mnie to jest naprawdę fajny wynik, jak na to, że wiecie, ja, ja nie nagrywam żadnych filmów z hodowli. Tak jak... O, i się znowu telefon zaciął, w sensie przez przypadek klikłem stop. Tak jak mówię, pewnie jakbym nagrywał z jakiejś hodowli, miałem pomysł, żeby zrobić hodowlę krewetek, ale jestem jeszcze w szkole, średnio z czasem aktualnie. Może jak będę dorosły, to pewnie bym miał o wiele większe wyświetlenia, o wiele więcej widzów, bo hodowla to jest coś super, to jest marzenie każdego chyba akwarysty, żeby mieć po prostu jakąś hodowlę, mini hodowlę. Moim marzeniem jest mieć mini hodowlę krewetek. Wiecie, to tak jak ja mam na przykład tutaj molinezję, też mogę powiedzieć, że to jest hodowla molinezji, bo to jest sześćdziesiąt sztuk. Mogę to odsprzedać. To jest mieszanka czarnych z czarno-złotymi. A z krewetkami jest gorzej, bo krewetki... No, najlepiej jest z każdą, wiecie, każdy kolor osobno. I to jest moje marzenie. Mieć na przykład jakieś rzadsze, droższe kolory. Te, co będą jakieś takie nieładne, tak to nazwę, krewetki będę dawał tutaj. One tutaj też będą pięknie żyły, ale nie wiem, czy się będą rozmnażały, bo od kiedy mam tyle rybek, to tak... No, ostatnio raz mi się w maju roz-, rozmnożyły, jak właśnie chore były rybki. Od kiedy są zdrowe, pełne energii, to już się nie rozmnażają, bo krewetki po prostu się stresują, tak? Jest dużo... Molinezje są bardzo szybkie, tak? Też tam, tak jak wam kiedyś nagrywałem, molinezja lubi sobie skubnąć krewetkę taką żywą. No i to jest takie moje marzenie. Wtedy ja wiem, że widzów się trochę nazbiera. Nie tylko ja lubię krewetki. A jakąś tam wiedzę na temat krewetek już mam po roku.
Na temat molinezji, gubików to chyba, no to są proste ryby do hodowli, tam raczej wiedzę to tam nawet początkujący jakąś ma. I patrzcie, jak się rozgadałem, miał być koniec i sobie gadam. Tak to jest z tymi filmami, ja się kiedyś bałem, jak pierwszy nagrałem, że o czym ja będę gadał, dziesięć minut mi wyszło gadania. Bo kiedyś nagrywałem na samym początku, chyba w grudniu. Tak, w grudniu, jak dostałem akwarium, to po prostu napisy sobie wstawiałem. Już tak nie robię, gadam do was i... No to jest jeden z dłuższych filmów, nie? Ten, ten aktualny, bo się rozgadałem. I no i moim marzeniem jest hodowla krewetek i to w dziesięciolitrowych akwariach da się zrobić, a takie akwarium kosztuje... nie kosztuje bardzo dużo. Krewetki nie potrzebują filtru, krewetkom można dać taką kulkę mchu i one się na tym pięknie rozmnażają. Ja mam, powiem wam tak, ja oglądałem dużo filmów na temat krewetek i jak, jakąś tam wiedzę mam. Mam nawet takie specjalne filtry, co nie robią takiego ruchu wody, tylko do góry bąbelki robią. Właśnie do takiego małego akwarium. Ja, ja mam trochę rzeczy już tutaj gotowych. Tylko brakuje czasu i w akwarium. Kiedyś to będzie. Skończę szkołę. Na studiach może. Zobaczymy, widzowie, zobaczymy. Jeszcze teraz czekam, się nie mogę doczekać rybek od pana Rybki, od pana Grzegorza, których tam promuję. Się polecam, polecam oczywiście hodowlę pana Grzegorza i pana Rybkę. I tak wszyscy, wszyscy praktycznie jesteście od pana Rybki, co mnie oglądacie. Więc no, się nie mogę doczekać, bo piękne tam mają gubiki, piękne molinezje. Się nie mogę doczekać z tego powodu, że wiem, że to są zdrowe ryby. Bo ja bym sobie mógł kupić w akwarystycznym, ale nie chcę mieć chorych ryb u siebie. Ja właśnie chcę mieć od, od kogoś, kto wiem, że porządnie dba o swoje rybki. Pan, pan Mariusz już mi chyba, nie pamiętam kiedy to było, sam, sam z siebie zaoferował, że właśnie mi wyśle ryby, żebym nie kupował nic. I ja bardzo za to dziękuję. Wszystkim dziękuję za każde wsparcie. Za jakiekolwiek wsparcie, nawet wsparciem jest łapka w górę pod filmem, subskrypcja, komentarz, tak jak mówiłem. Dobra, będziemy kończyć ten film. Jeszcze trochę dokarmię te rybki z tego powodu, że mam krewetki i dla krewetek coś musi zostać. A grube rybki to są tylko te największe, a te z tymi małymi jest różnie. Ale mam na to sposób. Te grube rybki nie jedzą małego pokarmu, więc zaraz to zrobię. Więc no, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Trzeci raz chyba w tym filmie pozdrawiam wszystkich. No, zacząłem się powtarzać trochę.
na tych filmach. I no, do zobaczenia, do następnego filmu w środę, godzina dwunasta. Pokażę wam, jak, jak co się stało z rzęsą, czy się udało nakarmić rybki.